Cicho bądź, od tego zależy twoje przeżycie.
Wczoraj niedaleko stąd miał miejsce napad z bronią w ręku. Jeśli ktoś z was ma jakiekolwiek informacje, natychmiast skontaktujcie się z policją. Ale mam też dobre wieści. To jest nasz nowy uczeń, Stach. Wow. Jest taki przystojny. Twoja mamcia jest naszą sprzątaczką, prawda? Jesteś następna. Czyść moje buty. Zostaw ją. Uciekaj, Ewo. Ktoś tu chyba nie wie, co się dzieje, gdy się ze mną zadziera. Wystarczy. Tego już za wiele.
Zasłużyła na to.
To nie zależy od ciebie. Pomogę ci. Sobie lepiej pomóż. Pożałujesz tego. Czemu to zrobiłeś?
Chciała cię skrzywdzić.
To nie jest wymówka, by krzywdzić ludzi.
Nie potrzebuję wymówki, aby kogoś skrzywdzić.
Psychol.
Zapomniałaś.
Czego?
Przedstawić się.
A, Kasia.
Miło cię poznać, Kasiu.
Ten żółtodziób pożałuje, że się urodził. Jak on śmiał. Tego już za wiele. Nie, mam lepszy pomysł. Ciekawe, jaki naprawdę jest. Proszę o uwagę. W szkole popełniono przestępstwo. Ktoś ukradł pieniądze z szafki Sandry. Ciułałam każdy grosz, żeby kupić mamie prezent. Ochrona teraz sprawdzi wasze szafki. Mam nadzieję, że nie zrobił nic głupiego.
Nic tu nie ma.
Nie powinnam się martwić.
Znalazłem! Proszę.
To nie byłam ja. Nic nie zabrałam. Gadaj zdrów. Mamy świadka. Ewa? No już, powiedz wszystkim to, co nam. Widziałam Kasię szukającą czegoś w szafce Sandry. Potem włożyła kopertę do własnej szafki. To nieprawda, to nie byłam ja. Kasiu, nie mam wyboru. Kradzież jest wbrew szkolnym zasadom. Ale ja... Zostajesz zawieszona.
To jest twoje.
Dziękuję. Dobrze, że złoczyńca został ukarany. Dobra robota, frajerze.
Huh?
Ty też przyszedłeś nazwać mnie złodziejem.
Wiem, że to nie ty.
Skąd to wiesz?
Stajesz w obronie ludzi. Nie mogłaś tego zrobić.
Nie wiem, jak ja teraz wrócę do domu. Mama mnie zabije.
Możesz dziś zostać u mnie.
Poważnie?
Oczywiście.
Wszystko gra?
Ta, coś mi się przywidziało. Chodźmy.
Jestem okropną przyjaciółką. Nigdy mi nie wybaczy. Muszę powiedzieć jej prawdę, ale... Jeśli ktoś się dowie, upewnię się, że twoja mama straci pracę. Jestem zerem! Przytulnie się urządziłeś.
Dzięki. Niedawno się tu przeprowadziłem. Na razie zapomnijmy o szkole.
Okej.
Jesteś głodna?
Umieram z głodu.
Przepraszam, muszę to odebrać.
Napad miał miejsce niedługo wcześniej niż przyszedł do naszej szkoły. Nie ma mowy. On jest złodziejem? To byłeś ty?
To nie to, co myślisz.
Jesteś złodziejem!
Kasiu, czekaj.
Ja zadzwonię na policję.
Mogę wyjaśnić.
Trzymaj się ode mnie z daleka! On jest prawdziwym przestępcą. Muszę zadzwonić na policję.
Cześć, Stachu. Przynieś to, co ukradłeś, albo twoja dziewczyna ucierpi. Masz godzinę. Ale... Idę do ciebie, Kasio. Jesteś pewien, że przyjdzie? Jestem pewien. Czego chcesz? Co?
Wody.
A?
Pić.
Nie słyszę, mów głośniej. Au! To boli!
Wypuść mnie teraz!
Sprytna dziewczyna. Musimy mieć na nią oko. Co? Siedź tam, jasne? A to boli! Kiedy on tu dotrze? Kasia jest w niebezpieczeństwie, potrzebuje twojej pomocy. Możesz wynagrodzić jej to, co zrobiłaś.
Jestem gotowa.
Cicho bądź, od tego zależy twoje przeżycie. Powiedziałem, zamknij się! Co tu się dzieje? Kto wyłączył światła? Hej, ładne wejście. Daj mi torbę, a nikomu nie stanie się krzywda.
Dawaj nam torbę. Na ziemię! Masz prawo zachować milczenie. Ani kroku dalej, albo laska zginie! Przepraszam, że nie powiedziałem ci prawdy.
Nie szkodzi. Uratowałeś mnie.
Oficerze, dzięki za pomoc.
Oficerze! Kasiu, tak mi przykro. Nie wierzę, że to zrobiłam i posłuchałam tej żmii. Jestem najgorszą przyjaciółką na świecie. Nie jesteś. Ryzykowałaś dla mnie życiem. Dziękuję. Okazuje się, że Stach, czyli Sławek, cały czas był tajnym agentem policji. Napad był ustawiony w celu wywabienia prawdziwych przestępców. Sławek dostał nagrodę od policji, a mnie ponownie przyjęto do szkoły. Ktoś wysłał dyrektorce film, który udowodnił, że nikt nie ukradł pieniędzy. Policja podziękowała mi i Ewie. Sławek został uczniem w naszej szkole. A Sandra zmieniła klasę. Za to my jesteśmy teraz prawdziwą parą. Ale nasza historia dopiero się zaczyna.
Witam wszystkich, jestem oficer Sławek. Szukamy nowych tajniaków, którzy dołączą do naszych sił policyjnych. Jeśli jesteście gotowi walczyć ze złem, możecie teraz złożyć podanie. Wystarczy, że polubisz ten filmik, zasubskrybujesz kanał i klikniesz w dzwonek. I skomentuj poniżej, komu pomógłbyś na początek. Pamiętaj, sprawiedliwość zawsze wygrywa. Nie zapomnij obejrzeć innych filmików na naszym kanale. Powodzenia!